Jestem pewien, że słyszałeś o społecznościach romskich. W Macedonii Północnej jest miasto pełne Romów. Mają oni nawet własną gminę. W tym sensie może to być najlepsza reprezentacja Romów na świecie. Istnieje odizolowany obszar mieszkalny, zaledwie 6 km na północ od stolicy Skopje, około 20 minut jazdy samochodem. Znany jako Szuto Orizary lub po prostu Szutka, jest to miejsce, w którym mieszkają tylko ludzie pochodzenia romskiego. Jak wiadomo, Romowie stanowią znaczącą populację w różnych krajach, w szczególności w Turcji, na Bałkanach i w różnych krajach europejskich. Szacuje się, że ich populacja wynosi od 20 do 25 milionów na całym świecie, ale ich dokładny oficjalny spis pozostaje nieznany. W Macedonii Północnej jedna z tych społeczności kwitnie. W rzeczywistości stanowi ona najbardziej rozległą romską dzielnicę na Bałkanach i w całej Europie. Jest to nie tylko romska dzielnica, ale ma także własną gminę. Będąc w Skopje, chcieliśmy zobaczyć, jak żyje społeczność romska i nawiązaliśmy kontakt z kilkoma lokalnymi osobami. Flaga powiewająca na szczycie dzielnicy symbolizuje charakterystyczną flagę Romów. Niektórzy nazywają tę flagę flagą cygańską. Romowie nie lubią być nazywani cyganami i nie lubią być kojarzeni z tym terminem. Ich charakter pozostaje podobny w każdym miejscu na świecie, a oni sami twierdzą, jesteśmy Romami, a nie Cyganami. To rozróżnienie wynika z negatywnych konotacji związanych z terminem cygan. Wielu Romów jest pracowitych, nie pochwala ulicznego żebractwa i unika angażowania się w nielegalną działalność. Nawet przewodnicy turystyczni, wskazując żebraków na placach miejskich, rozróżniają ich nie jako swoich rodaków, ale raczej cyganów. Dlatego Romowie prowadzący przyzwoite życie dystansują się od etykiety cygana i wolą używać terminu Rom. Jeśli przyjrzysz się okrągłemu symbolowi na fladze, zauważysz ten sam symbol umieszczony w centrum flagi Indii. Przypomina on koło. W tym momencie możemy przewidzieć, że Romowie migrowali lub zostali przymusowo przeniesieni z Indii na Bałkany i do Europy z różnych powodów. Mówi się, że w VIII i XX wieku naszej ery Romowie uciekli przed wojnami wokół Indii lub zostali zabrani jako niewolnicy i przetransportowani na Bałkany.
Przemierzyli Azję Środkową, a nawet Bliski Wschód, aby dotrzeć do Europy Środkowej, gdzie zaczęli od nowa. Na przestrzeni dziejów zmagali się z różnymi formami dyskryminacji, nawet po przybyciu do Europy, doświadczając prześladowań i deportacji. Pomimo tej trudnej historii, ich najważniejszym osiągnięciem jest zachowanie tożsamości etnicznej i kulturowej. Pomimo życia pod dachami różnych narodów, nie zasymilowali się, utrzymując jedność w swoich społecznościach, tworząc sąsiedztwa i z powodzeniem przekazując romską tożsamość i genetykę przyszłym pokoleniom. Talenty i umiejętności muzyczne Romów zostały odkryte i docenione już w tamtych czasach, przyczyniając się w znacznym stopniu do powstania i rozprzestrzeniania się kultury muzycznej w Europie Środkowej. Romowie wyróżniali się swoją muzyką i tańcami w różnych okresach, pokazując prawdziwą biegłość w tej formie sztuki. Jeśli spędzisz trochę czasu w krajach takich jak Albania, Macedonia Północna, Kosowo, Bułgaria i Turcja, często napotkasz romskie melodie i romskich artystów w wielu lokalnych gatunkach muzycznych. Być może najbardziej znaczącym wkładem Romów w świat jest ich muzyka. W przeciwieństwie do słynnych naukowców, znanych drużyn sportowych czy wielkiego dziedzictwa historycznego, Romowie istnieją na Bałkanach przede wszystkim dzięki muzyce. Zdali sobie sprawę ze swojej rozrywkowej i utalentowanej natury, co doprowadziło ich do wynalezienia mobilnych wagonów i organizowania wycieczek jako podróżujący kupcy lub wykonawcy. Nie tylko w muzyce, ale także poprzez swoje tańce i sztuki cyrkowe udało im się wyrzeźbić przyjemne profile. Pod względem fizycznym Romowie wykazują uderzające podobieństwo do osób pochodzenia indyjskiego. Zielone tło flagi reprezentuje ziemię, podczas gdy niebieski symbolizuje niebo. Włączenie koła pojazdu do flagi oznacza koczowniczą tradycję Romów, ich niekończące się podróże i migracje. Rzeczywiście, podczas gdy Romowie prowadzą dziś osiadłe życie, w przeszłości często szukali nowych ojczyzn. Nie mając niepodległego i wolnego państwa, stawali się obywatelami innych krajów. Wreszcie, zarówno podczas II wojny światowej, jak i w czasach jugosłowiańskich, zmagali się z różnymi prześladowaniami, opresjami i nieludzkim traktowaniem. Mówi się, że od 200 tysięcy do 500 tysięcy Romów zostało zabitych w nienormalny sposób podczas wojen w ciągu ostatnich 100 lat. Obecnie niektórzy odmawiają rejestracji swojej tożsamości etnicznej jako Romów, aby uniknąć nowych form dyskryminacji i są zmuszeni zaakceptować tożsamość etniczną większości krajów, w których mieszkają.
Sytuacja wygląda jednak zupełnie inaczej w Szuto Arizari w Macedonii Północnej. Na tym obszarze na północ od Skopje Romowie są całkowicie wolni, a ich prawa polityczne są chronione. Tylko w tym regionie Macedonii Północnej mają obszar, w którym mogą czuć się jak w domu. Chociaż przestrzegają praw i przepisów kraju, cieszą się pełną swobodą w zakresie stylu życia i mają odrębne życie, oddzielone od centrum miasta, oparte na własnej kulturze. Ludzie mieszkają tu w dwu- lub trzypiętrowych ceglanych domach, posiadając rozległe ziemie, a różne osoby mieszkają w oddzielnych domach w sąsiedztwie. Ta głównie muzułmańska społeczność wykazuje bliższe nastawienie do innych, którzy podzielają ich wiarę. Patrząc ogólnie, widać, że stworzyli oni pokojową i rozwiniętą społeczność. Gdy tylko wysiądziesz z taksówki i postawisz stopę w okolicy, zostaniesz powitany bardziej nowoczesnym stylem życia, niż się spodziewałeś. Na przeciwległych końcach drogi w centrum dzielnicy znajdują się sklepy głównie dla ludności romskiej, sprzedające tekstylia i produkty spożywcze. Romowie mają tam swój własny język. Ponieważ dzielnica funkcjonuje jako gmina, jej przywódcy są również Romami, mają nawet własne kanały telewizyjne, a ludzie prowadzą swoje codzienne życie całkowicie zgodnie z romską tradycją. Można to sobie wyobrazić jako gminę oddzieloną od Macedonii w obrębie stolicy. Oczywiście ludzie mówią również w języku macedońskim. Nie rozumieją jednak angielskiego. Jeśli wybrałbyś się tam sam z dużą kamerą, spotkałbyś się z poważnymi reakcjami. Nasz przewodnik nieustannie stara się wyjaśnić właścicielom sklepów, po co jest kamera, więc nie mogliśmy uchwycić tak wielu szczegółowych ujęć, jak chcieliśmy. Nie wspominając już o tym, że wprost odrzucali oferty wywiadów. Mówi się, że twórcy treści w mediach społecznościowych odwiedzali to miejsce już wcześniej, robiąc zdjęcia i przeprowadzając wywiady z lokalnymi mieszkańcami w różnych celach. Zasadniczo wykorzystano dobrą wolę ludzi. W związku z tym Romowie w Szutce nie chcą kamer skierowanych na nich, filmowania ani przeprowadzania wywiadów. Niektórzy rzadko pozwalają się filmować lub pozować do kamery. Reszta wykazuje zimne i wrogie nastawienie. Szczególnie podczas interakcji z nimi odradzam używanie słowa cygan. Ich spojrzenie na ciebie może się nagle odwrócić i mogą przejawiać wrogie zachowania. Sytuacja ta przypomina nieco określanie czarnoskórych ludzi słowem na N. Ludzie mieszkający w tej okolicy nienawidzą słowa cygan. Dlatego też, rozmawiając z osobą pochodzenia romskiego, należy zawsze odnosić się do niej jako do Romów, a nie Cyganów. Romani oznacza ludzki w ich języku i lubią być nazywani tym terminem.
Jest też zabawny fakt o nich w tym względzie. Jeśli nie jesteś Romem, nazywają cię Gagio. Oznacza to, że w ich języku jesteś uważany za obcokrajowca. Przypomina to nieco określenie gringo, którego Meksykanie używają w odniesieniu do białych ludzi, zwłaszcza obywateli amerykańskich. Na głównej ulicy dzielnicy, a raczej tej małej romskiej gminy, można zobaczyć wiele produktów tekstylnych. Produkty te wyglądają dokładnie jak repliki różnych drogich marek. Biorąc jednak pod uwagę, że osoby te mają stosunkowo niskie miesięczne dochody, nie oczekuje się od nich sprzedaży oryginalnych produktów. Ubrania te przypominają dokładne kopie podrobionych produktów produkowanych w Chinach i Turcji. Nawet sprzedawcy na rynku przyznają, że produkty są podrobione. Jeśli przyjrzymy się mieszkańcom dzielnicy Romany, zobaczymy, że choć niektórzy z nich mają dobre dochody, większość stanowią osoby o niskich dochodach. Nawet w życiu miejskim w Macedonii Północnej ludzie zwykle zarabiają maksymalnie około 500 euro miesięcznie. Według naszego romskiego przyjaciela średni miesięczny dochód ich mieszkańców oscyluje wokół 300 euro. Niektórzy nawet tyle nie zarabiają. Być może najbardziej pozytywną postacią w tej romskiej dzielnicy są dzieci. Uderzający jest widok wielu dzieci w okolicy, zarówno w alejkach, jak i na placach zabaw. Dzieci te mają przeważnie mniej niż 15 lat i składają się głównie z chłopców. Nie wiadomo, czy po ukończeniu 18 roku życia pozostaną i będą mieszkać w swojej okolicy, czy też będą dążyć do przeniesienia się do krajów takich jak Niemcy po ukończeniu studiów uniwersyteckich. Niepewność ta wynika z wysokiej stopy bezrobocia w Szutce, wynoszącej około 50%, a nawet wyższej, wynoszącej około 30% w całej Macedonii Północnej. Ci, którzy znajdują pracę, często zarabiają marne grosze. Piękne tereny targowe, place zabaw w sąsiedztwie oraz szkoła i ośrodek zdrowia to projekty zainicjowane podobno przez romskiego burmistrza Szutki. Zbudowali nawet park rozrywki. Społeczność romska naprawdę dąży do stworzenia lepszych warunków życia. Oczywiście nie można zaprzeczyć, że niektóre z bocznych uliczek wykazują oznaki zużycia, a niektóre obszary mają połamany bruk. Jednak rozwiązanie wszystkich tych problemów jednocześnie jest niemożliwe dla każdego miejsca na świecie i wymaga znacznych budżetów. Niektóre domy, w których mieszkają Romowie, są ozdobione kolumnami w stylu europejskim, a nawet długimi, pionowymi kolumnami przypominającymi starożytne Imperium Rzymskie. Te domy w stylu rezydencji należą do tych, którzy zarabiają lepiej w krajach europejskich i budują domy dla siebie w swojej okolicy. Ostatecznie podstawowa gospodarka w tej okolicy opiera się na tych, którzy zarabiają pieniądze w krajach europejskich i przywożą je z powrotem do Szutka. W przeciwnym razie byłoby prawie niemożliwe, aby mieszkańcy Romów czerpali znaczne zyski wyłącznie z własnej społeczności, obejmującej głównie małe firmy.
Niektórzy Romowie w Szutce współpracują z dużymi firmami tekstylnymi, eksportują towary za granicę i zarabiają pieniądze. Jednak większość to drobni rzemieślnicy. Dlatego niektórzy z nich muszą wyjeżdżać do pracy za granicę, przywozić pieniądze i inwestować w okolicy. W ten sposób mieszkańcy dzielnicy korzystają z tej sytuacji i utrzymują swoje źródła utrzymania. Na przykład mieszkańcy tych ładnych domów wracają do swojej okolicy latem i organizują duże romskie wesela i imprezy. Bogaty romski emigrant, który chce świętować swoje wesele z własnym ludem, naturalnie wynajmuje lokal w sąsiedztwie, zatrudnia romską grupę muzyczną w całości złożoną z Romów i kupuje od okolicznych kupców napoje i jedzenie. Co więcej, kupują oni cenne pamiątki dla swoich bliskich od okolicznych kupców, bezpośrednio przyczyniając się do rozwoju romskiej gospodarki. Jeśli zobaczysz nowy model niemieckiego samochodu, szczególnie latem, możesz być pewien, że właściciel mieszka w Europie i przyjechał do swojej ojczyzny na wakacje. Romowie, podobnie jak mieszkańcy Macedonii Północnej, mają wielki podziw dla niemieckich pojazdów. Jednak pomimo tego, że niektóre domy wyglądają koncepcyjnie dobrze, są one pozostawione w stanie ceglanym i niepomalowane. Mogą być ku temu dwa powody. Albo nie mają wystarczającego budżetu, aby ukończyć budowę domów od razu i kontynuują budowę tych domów w określonych odstępach czasu, albo aby uniknąć płacenia podatków za ukończoną budowę, wolą pozostawić domy w stanie niedokończonym bez ich malowania. Obie opcje są bardzo prawdopodobne. Pracownicy zaangażowani w budowę tych domów to nie tylko Romowie, ale także Albańczycy. Ponieważ jeśli przyjrzysz się bliżej niektórym pracownikom i porozmawiasz z nimi, możesz wyraźnie zrozumieć, że nie są Romami. Zgodnie z tym, co się mówi, zwykli Romowie i światowej sławy romscy muzycy mieszkają w Szutce i budują tam dla siebie domy. W mieście panuje jednak pewien kontrast. Naprzeciwko wielopiętrowych, luksusowych domów jednorodzinnych mogą znajdować się slumsy, w których ludzie walczą o przetrwanie. Osoby mieszkające w tych chatach mają własny dziedziniec, a toalety znajdują się zazwyczaj na zewnątrz. Wnętrze tych domów przedstawia bardziej wymagające życie, a niektórzy Romowie muszą prowadzić skromne życie tak bardzo, jak to tylko możliwe. Mimo to Romowie są znani z tego, że są dość uprzejmi. Niektórzy mogą nawet zaprosić cię do swoich domów na posiłek. Oferują herbatę, kawę i jedzenie, które mają pod ręką. Na przykład w jednym gospodarstwie domowym przygotowali klasyczne romskie danie o nazwie boronia i z przyjemnością je oferują. Składa się ono głównie z jagnięciny, zielonej fasoli i pomidorów. Większość Romów zna to danie i bardzo je lubi. W Macedonii Północnej dania mięsne są bardzo preferowane, a ta preferencja obejmuje również społeczność romską. Chociaż Romowie ogólnie lubią pikantne potrawy, jeśli natkniesz się na to danie o nazwie boronia, zauważysz, że nie używają wystarczającej ilości przypraw, co pozwala na wyraźniejszy smak mięsa.
Jeśli zdarzy ci się być gościem w domu romskiej rodziny, zobaczysz, że życie domowe znacznie różni się między mężczyznami i kobietami. W domu istnieje wyraźny podział zadań między kobietami i mężczyznami. W romskich gospodarstwach domowych głową lub patriarchą jest jednoznacznie mężczyzna. Nie jest to hierarchia, ale raczej ci, którzy przynoszą pieniądze, zajmują się narzędziami i przedmiotami gospodarstwa domowego oraz wspierają rodzinę, są prawie zawsze mężczyznami. Jednocześnie kobiety zazwyczaj przyjmują rolę gospodyń domowych i są odpowiedzialne za wszystkie prace domowe. Mężczyźni mają większy autorytet i wpływ na ogólne decyzje dotyczące gospodarstwa domowego. Lubią żyć blisko ze swoimi dziećmi i starszymi oraz pielęgnować silne więzi rodzinne. Na przykład romskie dzieci nie muszą opuszczać domu rodzinnego i przeprowadzać się do innego domu w sąsiedztwie, dopóki się nie ożenią. Romowie lubią mieszkać razem i być zjednoczeni. Dają każdemu w rodzinie prawo głosu i szanują każdego członka rodziny. Różnią się jedynie podziałem obowiązków. Z drugiej strony, jak wiadomo, Romowie należą do tych, którzy najbardziej kochają rozrywkę i wydarzenia. Na przykład organizują konkursy piękności w swojej społeczności. Wybierane są najpiękniejsze i najmłodsze dziewczyny z sąsiedztwa. Dziewczyny ubierają się w piękne stroje i efektowny makijaż w wynajętej sali weselnej. Sędziowie, którzy wybiorą najpiękniejszą romską dziewczynę, są również wybierani spośród Romów z sąsiedztwa. Na podstawie głosów tych sędziów Romowie wybierają najpiękniejszą dziewczynę i świętują to tańcami, muzyką i uroczystościami. Dziewczyna, która zostanie wybrana jako pierwsza, otrzymuje różne nagrody. Na uroczystości przygotowywane są różne potrawy, a społeczność romska otrzymuje prezentacje. W rzeczywistości wydarzenia te są tak hucznie organizowane w Macedonii Północnej, że prezydent Macedonii Północnej i burmistrz tej romskiej dzielnicy osobiście uczestniczą w wydarzeniu i honorują Romów. Romowie chętnie zapraszają i widzą polityków na swoich imprezach, aby świadczyć o ich szacunku. Biorąc pod uwagę ich znaczący potencjał wyborczy, prezydent i burmistrz muszą uczestniczyć w takich wydarzeniach. Podsumowując, Romowie nadal prowadzą podzielone życie na całym świecie. W przeciwieństwie do wielu krajów nie mają oddzielnych obszarów mieszkalnych, takich jak małe miasto tutaj, i żyją zgodnie z zasadami i kulturami innych. Chociaż w większości dzielą tę samą tożsamość etniczną i wygląd fizyczny, różnią się głównie językiem, którym mówią. Ci ludzie, którzy pochodzą z Indii, wciąż szukają stałego domu, ponieważ obecnie nie mają własnego niepodległego państwa. Podobnie Romowie mają nadzieję na zmianę negatywnego nastawienia i postrzegania ich. Na przykład osoby mieszkające w krajach Unii Europejskiej często postrzegają Romów jako obywateli drugiej kategorii. Są oni poddawani negatywnym stereotypom, takim jak bycie biednymi, niewykształconymi i złodziejami.
Jednakże, jak widzieliśmy w Szutka w Macedonii Północnej, Romowie to ciężko pracujące osoby, które prowadzą szanowane życie ze swoimi rodzinami. Być może politycy opowiadający się za prawami Romów powinni być bardziej aktywni i proaktywni, aby ich głosy były słyszalne na całym świecie, co doprowadziłoby do lepszego zrozumienia i uznania Romów. W ten sposób mogą osiągnąć bardziej sprawiedliwy i szanowany wizerunek w krajach, w których mieszkają. W tym filmie poczyniliśmy pewne obserwacje i wyciągnęliśmy wnioski na temat Romów w oparciu o region romski w Macedonii Północnej. Do następnego filmu, do widzenia.